Demon Studio.
Hubert Jaromin, Peter Keshi, Arkadiusz Serafin, Arkadiusz Lewiński i Michał Żywczak. A kilku zawodników dołączyło do drużyny Puszczy, ale o tym już za chwilę, bowiem piłkarze obu drużyn prowadzeni przez sędziów i kapitanów wychodzą już na murawę stadionu w Niepołomicach. Szanowni Państwo, już za chwilę mecz Puszcza Niepołomice kontra Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Powitajmy piłkarzy obu drużyn gorącymi brawami. Skoro już wspomniałem o sędziach, to warto powiedzieć, że sędzią głównym tego spotkania jest pan Wojciech Sawa, a asystują mu pan Jerzy Marcinczak i pan Michał Ogrodowski. Sędzią technicznym jest pan Robert Marciniak, a delegatem Andrzej Biskup. Szanowni Państwo, już za chwilę jeszcze raz gorącymi brawami powitamy piłkarzy obu drużyn. Tak właśnie, Puszcza Niepołomice, Świt, Nowy Dwór Mazowiecki. Gorące brawa, szanowni Państwo, i Puszcza Niepołomice, gospodarze. Witamy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, w pierwszym meczu tych drużyn w obecnym sezonie padł remis 1-1. Bramkę dla drużyny Świtu zdobył Patryk Zych, a dla Puszczy trafił Amerykanin David Paul. Warto Paknys, który notabene ma za sobą występy w Ekstraklasie, ale dzisiaj na boisku nie zobaczymy go z powodów. Szanowni Państwo, jeszcze raz składy obu drużyn. Świt Nowy. Na bramkę gości uderzał grający z numerem 16 David Paul.
40. minuta spotkania i mamy bramkę.
7 kontra Okocimski Brzesko. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszym spotkaniu i do zobaczenia.
What it is like when you be my air like, girl, just lay back. I do it the way you like.
Said it's the flyest thing, just the way we swing. Yeah.
If you wanna act Hollywood, fine. But shorty, let's do it when we sitting on the hills like the Hollywood sign. And every man lies, but not every man flies. Privately in the Van Nuys, range on the runway, driver to pop doors, straight to Barney, something we need to stop for. She like it's early, what we gonna shop for? How about
Co można powiedzieć o takim meczu? Przegraliśmy ten mecz jak frajerzy. Myślę, że gdybyśmy tu zremisowali po przebiegu meczu, nie byłbym z tego remisu zadowolony, a my ten mecz przegraliśmy, więc jestem bardzo... I tu sobie panowie dopowiedzą słowo, jakie panowie uważają za stosowne. Myślę, że z przebiegu gry byliśmy dzisiaj zespołem lepszym, dużo utrzymywaliśmy się przy piłce, więcej stwarzaliśmy sytuacji, niestrzelony rzut karny. Przy czym, jak się dzisiaj okazało, w meczu najgroźniejszym naszym przeciwnikiem byliśmy dzisiaj sami. Pierwsza przy bramce na 2-1 asysta Gmitrzuka, przy bramce na 3-1 asysta Sosnowskiego.
Ja staram się z każdego meczu, nawet tego przegranego, jakiś tam pozytyw wyciągnąć i ten pozytyw, myślę, że dzisiaj ta gra nasza nie wyglądała najgorzej i na pewno nie zasłużyliśmy tutaj na przegraną. Dziękuję.
Z tego meczu właściwie można by powiedzieć, że bardziej cieszą punkty niż styl, który dzisiaj zaprezentowaliśmy. Ten mecz zupełnie miał inny, mimo tego, że wygraliśmy, inny przebieg niż ten, w którym graliśmy w pierwszej rundzie ze Świtem. Takie boisko, które preferuje ten styl gry, który przyjęliśmy niepotrzebnie zespołu Świtu, no spowodował, że absolutnie nie graliśmy w piłkę, tylko dostosowaliśmy się do ich poczynań. Z takimi zespołami nam jest bardzo ciężko grać, dlatego jeszcze raz mówię, że ważniejsze są dzisiaj punkty niż to, co zaprezentowaliśmy. Mam nadzieję, że w następnych meczach ta gra z naszej strony będzie wyglądała lepiej. Zgodzę się z tym, że mieliśmy też trochę szczęścia, może nawet nie trochę, choć uważam, że i sędziowie się dostosowali do poziomu, przynajmniej nie chcę tutaj oceniać zespołu przeciwnika, trener mówi, że jest zadowolony, ale przynajmniej do naszego poziomu i karny, który był drugi, gwizdnięty, absolutnie teraz takich rąk, jak tu pokazują w Kanale Plus, się nie gwizdże z pół metra, no niby co, uciąć miał sobie rękę ten zawodnik, nie było absolutnie ruchu. Ale tak jak mówię, no ciężko się nam grało dzisiaj, dlatego 3 punkty i nic poza tym. Dziękuję.
Jakieś pytania?
To może tak oficjalnie ocena tych nowych zawodników. O, już nie.
No tak, mecz cały zagrał Jurkowski. No troszeczkę ograniczają go na tej pozycji warunki fizyczne i tak jak mówię, w momencie, kiedy przeciwnik stosuje taki styl gry, jaki stosuje, to jemu jest ciężko. Natomiast wydaje mi się, że jego atutami jest szybkość, jest ustawienie i w momencie, kiedy mecz będzie troszeczkę inaczej wyglądał, gdzie będzie grane piłką, przede wszystkim gdzieś konstruowanie akcji, to on sobie będzie lepiej dawał radę. Troszeczkę skomplikowała nam się sytuacja tutaj z Paulusem. Przypuszczam, że jakby on był, to tych pojedynków główkowych byśmy zdecydowanie i tych takich kontaktowych wygrywali więcej. Natomiast uważam, że bardzo fajne zmiany zrobili ci młodzieżowcy, którzy weszli, nowi zawodnicy, czyli Olszak, taka fajna, fajna postać, jak wszedł na boisko, tak mi się rzuciło, że jest kawał zawodnika i to, co mogę potwierdzić tym, bo kiedyś go prowadziłem w reprezentacji. No i wydaje się, że Liza, który wszedł, to też bez kompleksów, wprawdzie krótko grał, ale widać, że się pewnie poczuł, jak wszedł na boisko, także wydaje się, że z tych zawodników będziemy mieli pociechę.